Siemson, z tej strony Kawa, ja Was witam w nowym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na EARTHSMP, na nowej edycji, na nowej wersji. Start nowej edycji jest dzisiaj o godzinie osiemnastej. Wszystkich serdecznie na tą nową edycję zapraszam. Zobaczcie, tak prezentuje się nowiutki spawn na nową edycję. E, Mam dla Was konkurs. Co dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem równa się eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. A po swoim nicku napisz tryb, właśnie na jaki chciałbyś otrzymać taką rangę. E, Wejdź również na Discorda naszego, linki macie w opisie oraz na fanpage'a. Tam znajdziecie konkursy, e, też na rangi eVIP. No i się Wam teraz wyświetlą zwycięzcy z poprzedniego, e, odcinka. Zobaczcie, jest nowa edycja. Poprzednia edycja trwała ponad rok. E, bardzo dużo graczy do nas pisało, aby właśnie zrobić nową edycję na EARTHSMP, dlatego właśnie ta nowa edycja startuje dzisiaj o godzinie osiemnastej. E, tak właśnie prezentuje się spawn. E, tutaj mamy trzech głównych N P C-ów. Mamy dom aukcyjny, aha, aby wystawić właśnie przedmiot na rynek, musicie wpisać komendę aha sell i cenę. E, sklep serwerowy, tutaj możecie sobie właśnie sprzedawać oraz kupować, e, naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo przedmiotów. Earth Coinsy, czyli, e, Earth Coinsy zdobywa się za przegrany po wpisaniu sobie komendy Earth Coins. E, zobaczcie, ja spędziłem godzinę na serwerze, no i mam dwadzieścia dwa Earth Coinsy, a darmowe mam za siedemnaście minut. Co pół godziny otrzymujecie właśnie takie darmowe Earth Coinsy, które możecie sobie wymienić na e, właśnie ziemski klucz albo klucz pojazdów. Następnie mamy menu pojazdów. W tym G U I macie właśnie opisane, jak zatankować pojazd, jak w ogóle wsiąść albo wysiąść z tego pojazdu, jak sobie właśnie zebrać taki pojazd, no i jak zdobyć pojazd. Zdobyć pojazd właśnie możecie sobie kupić te kluczyki do pojazdów. No i tutaj macie skrzynkę, w której znajdziecie wszystkie e, pojazdy na serwerze. Obok macie skrzynię ziemską, z której możecie sobie naprawdę dropnąć też fajne itemy, jak elytrę, kilofy, perły, koksy, więc naprawdę, e, spoko. Przejdziemy sobie teraz tutaj na górę, bo zobaczcie, tu mamy wyjście na samą górę i tu się znajduje strefa gracza. Mamy kowadło, e, oraz enchant na osiemnasty poziom. To jest magiczne, nieskończone kowadło. W tym kowadle możecie sobie cały czas naprawiać, e, itemy i one się nigdy nie zniszczy. W tym miejscu znajdziecie, e, topki z slash praca. Niestety nikt nie pracuje w żadnej pracy, no bo nowa edycja startuje dzisiaj o godzinie osiemnastej. E, zaproście swoich kolegów, start jest dzisiaj. No i slash praca. Po wpisaniu sobie slash praca macie, e, w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć prac do wyboru. Jako drwal, górnik, budowniczy, farmer oraz kopacz.
Więc możecie sobie właśnie dzięki takiej pracy też zarobić e, kasę, którą możecie sobie właśnie potem wykorzystać w sklepie serwerowym. W tym miejscu znajduje się portal do Endu oraz do, do Netheru oraz do Endu. E, Otwarcie Netheru będzie w e, sobotę, czyli jutro o godzinie dwunastej, a End odpalimy w niedzielę o godzinie dwunastej. Mamy topkę bogaczy, topkę zabójstw oraz topkę czasu gry. No i w tym miejscu właśnie są najlepsi, najbogatsi gracze na serwerze. Tak prezentuje się spawn z góry. Tutaj mamy główny budynek, strefę gracza, no i tu właśnie mamy teleporty. W tym miejscu znajdziecie jeszcze zejście do P V P, strefę A F K. Tu możecie sobie bezpiecznie zostawić konto. Mamy też skrzynię, tu możecie sobie włożyć darmowe itemy graczom. A dla szczęśliwego gracza, który wbije pierwszy na serwerze, w tym, w tej skrzyni znajdziecie właśnie nagrodę, jeden epicki klucz na start, więc to naprawdę bardzo się opłaca. Myślę, że jeszcze tutaj zostawię parę innych kluczy, ale to już będzie e, tak jakby nagroda dla pierwszego gracza, który wejdzie na serwer i ten, który uda się szybko właśnie do tej skrzynki. E, tutaj mamy R T P, no i tu będzie P V P, które zostanie jeszcze niebawem wybudowane. Pamiętajcie, aby przeteleportować się w losowe kordy, musicie wpisać R T P. Mi niestety teleportacja się nie udała, spróbujemy jeszcze raz. No i jesteśmy gdzieś chyba na Antarktydzie, bo mamy sam praktycznie lód. Więc tak wygląda ta nowa edycja. Wszystkich na tą nową edycję zapraszam. Start jest już dzisiaj o godzinie osiemnastej. Co dwadzieścia pięć łapek w górę równa się eVIP na całą edycję. Yo!